Pięć tysięcy za siedemdziesiąt pięć złotych miesięcznie? Gdzie tak można?
W Stefczyku. To pożyczka pięć tysięcy z ratą siedemdziesiąt pięć złotych miesięcznie. Ja już ją mam.
Ile za ile? Pożyczka pięć tysięcy złotych z ratą siedemdziesiąt pięć złotych miesięcznie. Kasa Stefczyka kropka p l.
Zakłady Mięsne Grot zapraszają na sezon grillowy bez azotynu sodu. Rozkoszuj się pysznymi produktami stworzonymi specjalnie z myślą o nieskazitelnym grillu. Kiełbasą bez E, kaszanką, kiełbaskami parzonymi ekstra, kiszką ziemniaczaną oraz wieloma innymi produktami dostępnymi tylko w delikatesach mięsnych Grot mieszczących się w Zgierzu przy ulicy Gałczyńskiego trzydzieści dwa D, Tuwima dwadzieścia, Długiej dziesięć i Aleksandrowskiej trzynaście przez piętnaście. Grot. Przyjemność grillowania bez azotynu sodu.
Jest poniedziałek, osiemnastego maja, Klaudia Muszyńska, zapraszam na pierwsze w nowym tygodniu wydarzenia Telewizji Centrum. A dziś w serwisie powiemy między innymi o tym, czy mieszkańców naszego miasta przyciągnął swoisty pchli targ. Pod hasłem Uprzątnij swój strych w niedzielę można było handlować niepotrzebnymi już nam rzeczami.
Chciałam się pozbyć kilku rzeczy, bo niestety moje mieszkanie pęka w szwach.
A także o pomyśle jednego ze zgierskich radnych na integrację mieszkańców różnych dzielnic miasta.
Chcielibyśmy, aby ta impreza krążyła po, po całym mieście, żeby, żeby gdzieś w każdym rejonie ludzie jednak zauważyli, że te, te, te boiska żyją.
Muzeum wcale nie musi kojarzyć się z nudą i eksponatami, których nie wolno dotykać. Od wielu lat miejsca zajmujące się popularyzowaniem historii jeden raz w roku otwierają się nawet późnym wieczorem. W miniony weekend odbyła się dziewiąta już edycja Zgierskiej Nocy Muzeów. Dzięki niej mieszkańcy naszego miasta mogli bezpłatnie podziwiać tak zwaną kruszówkę. Na zwiedzających oprócz samych eksponatów czekały również inne liczne atrakcje. Emila Okupska.
Pierwsza Noc Muzeów miała miejsce w Berlinie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Z powodu dużego zainteresowania zaczęły powstawać podobne imprezy w innych miastach i państwach. Również w naszym mieście taką akcję zorganizowano po raz dziewiąty. W siedzibie Muzeum Miasta Zgierza oprócz całej ekspozycji zgierzanie mogli podziwiać także i taką, która została przygotowana specjalnie na tę okazję.
Wernisaż, który organizujemy w ramach, w ramach cyklu Zgierskie Sagi Artystyczne. Ten cykl już od trzech lat trwa. Pierwszy był pan profesor Leszek Rózga z rodziną. W ubiegłym roku gościliśmy rodzinę państwa Nawrotów, w tym roku rodzinę państwa Łuczaków.
Na wystawie prezentowano dorobek artystyczny Mirosława, Marii, Hanny i Stanisława Łuczaków. Wszyscy czworo są absolwentami, bądź nimi będą w przypadku Stanisława, który obecnie realizuje dyplom jednej szkoły artystycznej Akademii Sztuk Pięknych w Łodzi. Każdy z nich związany jest przede wszystkim z grafiką, ale również z malarstwem. I choć prace tych czterech osób to różne temperamenty i różne postawy, to jednak wspólnie tworzą jedną całość.
Mieszkamy razem w jednym domu i po prostu te nasze prace znamy doskonale. No ale one y, są rozłożone w pojedynczych y, pomieszczeniach i, i, i jakby każde pomieszczenie reprezentuje inną osobę i rozdzieliliśmy się jakby y, obszarami tego, tej, tej galerii. Stąd każdy ma jakby swój kąt, który wypełnia swoją działalnością. I to jest bardzo takie moim zdaniem udane rozwiązanie tej wystawy.
Dodatkową atrakcją Zgierskiej Nocy Muzeów był plenerowy koncert Andrzeja Sikorowskiego, który zagrał wraz ze swoją córką Mają i Jackiem Królikiem. Sikorowski jest zdobywcą licznych nagród, a także liderem zespołu Pod Budą. Jest on również autorem kompozycji tekstów, które gromadzą rzesze fanów.
Więc są to piosenki osobiste, ale myślę, że będą bliskie wszystkim ludziom, którzy znajdą się na widowni, dlatego że, że ja jestem do, do bólu normalnym zjadaczem chleba i y, ja nie śpiewam o y, świecie odgrodzonym od rzeczywistości siedmiometrowym murem, y, świecie rezydencji z basenami, tylko świecie gościa, który mieszka w centrum dużego miasta, jeździ tramwajem, autobusem, chodzi i robi zakupy w sklepie i się trochę na rzeczywistości knajpy, ulicy zna.
Również już po raz kolejny do całej akcji przyłączył się Park Kulturowy Miasta Tkaczy, dzięki czemu zgierzanie mogli podziwiać między innymi wystawę fotografii Mariusza Nowickiego pod tytułem Pajęczyna czasu, czy spotkać się z autorem albumów prezentujących dzieje Łodzi Jackiem Kusińskim. Na relację z dziewiątej Zgierskiej Nocy Muzeów zapraszamy tuż po wydarzeniach.
Po trzech latach od powstania pomysłu międzyosiedlowy turniej piłki nożnej wreszcie dojdzie do skutku. Cykl sportowych rozgrywek rozpocznie się dwudziestego czwartego maja, a wszystkie spotkania rozegrane zostaną na zgierskich Orlikach. Do dziewiętnastego maja organizatorzy czekają na zgłoszenia chętnych zespołów. Żeby zagrać poza entuzjazmem, trzeba mieć jeszcze ukończone osiemnaście lat. Według inicjatora rozgrywek, radnego Jarosława Pietrzaka, sportowa rywalizacja ma być kluczem do integracji mieszkańców różnych części naszego miasta. Magdalena Dąbek.
Sportowa rywalizacja ma nie tylko zintegrować zgierzan, ale też zachęcić ich do aktywnego spędzania czasu na świeżym powietrzu. Organizatorzy pragną, by impreza krążyła po całym mieście i była dowodem na to, że również dorośli chcą się ruszać i uprawiać sport. Docelowo w rozgrywkach ma wziąć udział dwanaście drużyn, po jednej reprezentacji z dziesięciu dzielnic Zgierza i dwie z największego osiedla sześćset pięćdziesięciolecia. Zmagania zespołów będą prowadzone w formie turnieju.
Jednak ideą tego wszystkiego jest stworzenie regularnej ligi. I wtedy chcemy poprowadzić to właśnie na wzór naszej jakiejś tam ekstraklasy z normalną tabelą, klasyfikacją króla strzelców, najlepszego bramkarza.
Na razie frekwencja nie jest najgorsza, choć organizatorzy spodziewali się większego entuzjazmu ze strony mieszkańców osiedla sześćset pięćdziesięciolecia. piętnaście tysięcy osób reprezentuje na razie tylko jedna drużyna, choć organizatorzy spodziewali się dwóch.
Wydaje się, że z takiej ogromnej grupy ludzi to, to można by tu stworzyć i z piętnaście takich drużyn, a nie tylko, nie tylko dwie. Jednak nie wiadomo z jakiego powodu jest jakiś opór.
Przed weekendem na liście chętnych było osiem zespołów, a wśród nich reprezentacja osiedla na Gałczyńskiego. Panowie spotykają się na boisku od półtora roku, a turniej to dla nich okazja do sportowej rywalizacji.
Spotykamy się, jest to przeważnie niedziela, niedziela na Orliku, czy jeżeli jest to zima, gramy, gramy sobie na sali. Spotykamy się dwie godziny, dwie godziny i gramy w piłeczkę.
Pierwszy mecz zgierzanie rozegrają na Orliku przy gimnazjum numer trzy. Poza samymi rozgrywkami na inaugurację turnieju przewidziano też szereg dodatkowych atrakcji.
Oprócz samych rozgrywek, oprócz samej walki na boisku będą, jest sporo atrakcji, będzie kuchnia polowa, będzie, będą występy magików, będzie zorganizowane zabawy dla dzieci z konkursami, z nagrodami. Z tego co wiem, też mają wystąpić cylinderki, także będą zachęcać drużyny osiedlowe do, do walki na boisku.
Jeśli tegoroczna edycja spodoba się mieszkańcom, organizatorzy nie wykluczają rozszerzenia oferty w kolejnych latach. Być może za rok na boisku spotkają się też osiedlowe reprezentacje siatkarzy lub koszykarzy. Zgłoszenia można wysyłać jeszcze do jutra na podane na ekranie adresy poczty elektronicznej.
Rowery, zabawki, płyty winylowe, używane ubrania w całkiem niezłym stanie, a nawet dzieła sztuki. To wszystko za przysłowiowe pół darmo mieli okazję zakupić zgierzanie dzięki akcji Uprzątnij swój strych, zorganizowanej wczoraj na zgierskim targowisku. Takie akcje wyprzedażowe są bardzo popularne na przykład w Stanach Zjednoczonych. Sprawdziliśmy, czy i u nas mają prawo się przyjąć.
W naszych domach są bezużyteczne i zabierają dużo miejsca, a u nowych właścicieli mogą zyskać tak zwane nowe życie. Dzięki akcji Uprzątnij swój strych zgierzanie mogli zakupić używane rzeczy od innych mieszkańców naszego miasta, niedrogo i w dobrym stanie. Tego typu działania są popularne na całym świecie, stąd też pomysł, by podobną inicjatywę zorganizować w naszym mieście.
Współpracuję od wielu lat z Francją i kiedy tam jeżdżę, zauważyłam, że właśnie takie akcje są przeprowadzane i pomyślałam, dlaczego tego nie zrobić tu w naszym mieście Zgierzu i stąd ten pomysł.
Każdy w domu ma mnóstwo rzeczy, które już są do niczego niepotrzebne, a, a trudno się z nimi rozstać. W związku z tym chcemy pomóc mieszkańcom miasta i zorganizowaliśmy taki, nazwijmy to trochę pchli targ, z możliwością przyniesienia swoich rzeczy, możliwością ich odsprzedaży za niewielką kwotę. Wiadomo, że jest to oferta kierowana do mieszkańców, którzy mają rzeczy używane, niepotrzebne. Nie jest to miejsce do sprzedaży rzeczy nowych, czyli nie jest to dzień targowy, gdzie odbywa się normalny handel.
Obserwując stragany, można było odnieść wrażenie, że zgierzanie nie tylko uprzątnęli swoje strychy, ale również garaże i balkony. W takim miejscu handel nie sprowadza się tylko do sprzedawania i kupowania towarów pod gołym niebem.
Jest to przyjemne, poznaje się ludzi przy okazji, zresztą bardzo sympatycznych, także mam nadzieję, że to będzie trwało.
Tak, rzeczy dla dzieciątka. Spodziewam się we wrześniu i tak kupujemy teraz pomału rzeczy dla niego. Pewnie, fajne, niezniszczone i po niskiej cenie.
Na zgierskim targowisku pojawili się również młodzi zgierzanie, którzy bez żalu sprzedawali stare książki i nieużywane już zabawki. Choć to dopiero pierwsza taka akcja w Zgierzu, mieszkańcy liczą na więcej. Według nich jedna niedziela to zdecydowanie za mało.
Więcej, więcej z, jestem za tym, żeby nawet co tydzień były. <laughs>
No, dwa razy w miesiącu nawet. Przydałoby się, nie? Tak, tak nadmieniałem. No niektóre są zbędne ludziom produkty, a które niektóremu się przydadzą.
Na szczęście władze miasta twierdzą, że impreza powinna być cykliczna. Podobnie uważa Izba Przemysłowo-Handlowa, inicjator całej akcji. Dodatkowo dzięki pchlim targom życie towarzyskie w mieście może się rozwijać, pokazując, że w handlu rozmowa czy targowanie się jest ważniejsza od samego kupna.
Choć twórcy animacji w większości już opuścili Polskę, sam film nadal krąży po różnych festiwalach. Mowa o opowieści o uchodźcach. Animacji stworzonej przez dzieci z Gruzji, Czeczenii i Ukrainy, które trafiły do ośrodka w Grotnikach. Animatorzy ze Stowarzyszenia Tkalnia zaangażowali małych emigrantów w promowanie międzykulturowej integracji i zostali za to nagrodzeni. Magdalena Dąbek.
Nad historią ulepioną z plasteliny dzieci z Ukrainy, Gruzji i Czeczenii pracowały dwa dni. Potem prowadząca warsztaty Magda Bryl doanimowała niektóre sceny, dobrała muzykę i zmontowała całość. Młodzi twórcy nie tylko stworzyli postaci z plasteliny, ale mieli także wpływ na całą koncepcję animacji.
My rzuciliśmy tak naprawdę temat o wyjeździe z, z domu, szukaniu nowego domu. To był taki bardzo e, ogólny temat, bo taki, takiego filmu e, projekt Zgierz Otwarty potrzebował, żeby móc dalej pracować. E, ale jakby historia już jest, bardziej ton historii jest nadany przez dzieci. Nawet był taki moment, kiedy dzieci jakby, bo historia rozgrywa się pomiędzy uciekinierami, zajączkami, złymi misiami, oprawcami, kiedy dzieci jakby chciały, żeby te postacie się pogodziły, także dzieci tam e, miały duży, duży, duży wpływ na, na samą historię.
Film powstał jako wsparcie dla nauczycieli i osób pracujących z uchodźcami. To opowieść o tym, jak trudne i nieprzewidywalne jest życie emigrantów po opuszczeniu ojczyzny.
Ten film ma za zadanie pokazywać polskim dzieciom w polskich szkołach, jak to jest właśnie musieć wyjechać, co się wtedy czuje, myśli. I, i tak naprawdę jest pretekstem do prowadzenia, do prowadzenia warsztatów, też do rozmawiania, do zastanawiania się, co można zrobić, żeby takim cudzoziemcom było w naszym kraju łatwiej.
Animację można było zobaczyć w Centrum Kultury Dziecka. Jest też dostępna online w portalu Vimeo.
W wydarzeniach czas na informacje sportowe. Miniony weekend dla naszego miasta można uznać za naprawdę udany.
Z workiem medali wrócili z Ogólnopolskiej Olimpiady Sportowej trzeci bieg na start słuchacze Zgierskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Olimpijski znicz zapłonął już po raz siódmy w Łazach nad Zalewem Mitręga. W zawodach wzięło udział pięćdziesiąt drużyn, w sumie osiemset trzydziestu zawodników, w tym jedna z Wiednia. Uczestnicy olimpiady rywalizowali w ponad dziesięciu dyscyplinach. Zgierska reprezentacja zawodników oraz kibiców liczyła ponad pięćdziesiąt osób. Drużyna Jeża ze Zgierza, bo taką nazwę przyjęli zgierscy seniorzy, przywiozła aż dziewiętnaście medali, w tym jedenaście złotych, cztery srebrne i cztery brązowe. To rezultat znacznie lepszy niż w ubiegłym roku. Zawodnikom z naszego miasta poszczęściło się przede wszystkim w pływaniu, w strzelaniu z pistoletu pneumatycznego, w kajakarstwie, pchnięciu kulą oraz tenisie stołowym. Imponujący wynik medalowy potwierdził znakomitą formę zgierskich seniorów i ich potrzebę aktywnego życia. Gratulujemy i trzymamy już kciuki za przyszłoroczną olimpiadę.
Dużym sukcesem mogą pochwalić się także piłkarze M K P Boruta. W niedzielę na stadionie przy ulicy Wschodniej w ramach rozgrywek czwartej Ligi Grupy Łódzkiej gościli zespół Zawiszy ze Rzgowa. Po jesiennym remisie w Rzgowie jeden do jednego Zgierzanie na swoim stadionie srogo zrewanżowali się gościom. Ostatnie zwycięstwa w Pucharze Polski i pokonanie lidera rozgrywek czwartej ligi udowadniają, że Zgierzanie są na fali i utrzymują wysoką formę. Wczorajszy mecz tylko to potwierdził. Pierwsza połowa gry zakończyła się wynikiem bezbramkowym. Choć nasi piłkarze mieli zdecydowaną przewagę, to ich strzały były albo mało celne, albo dobrze bronione przez bramkarza gości. Strzelecki pokaz zaczął się w drugiej połowie meczu. Już w czterdziestej szóstej minucie bramkę zdobył Patryk Pietrasiak, rozpoczynając tym golem całą serię. Kolejne dwie bramki Patryk Pietrasiak zdobywa w pięćdziesiątej drugiej minucie po podaniu Sebastiana Ceglarza i siedemdziesiątej piątej minucie po podaniu Krzysztofa Baszczyńskiego. Prowadzenie trzy do zera nie zadowoliło naszych piłkarzy. Kolejne bramki zdobywają Sebastian Ceglarz z rzutu karnego w osiemdziesiątej piątej minucie za faul w polu karnym na Arkadiuszu Błaszczyku, a następnie Kamil Gil w osiemdziesiątej ósmej minucie w zamieszaniu podbramkowym. Bramkę dla gości przy stanie cztery do zera w osiemdziesiątej szóstej minucie zdobył Piotr Boczkiewicz. Wynik końcowy pięć jeden dla Boruty to najniższa kara dla gości, bo bramek dla Zgierzan mogło być więcej. Po tym meczu zadowolony trener Kacper Rus chwalił wszystkich zawodników. Najbliższy mecz pierwsza drużyna Boruty rozegra w sobotę dwudziestego trzeciego maja z Widokiem w Skierniewicach. Na zgierskim stadionie naszych ulubieńców zobaczymy w dwóch kolejnych meczach. W środę dwudziestego siódmego maja o godzinie siedemnastej w zaległym meczu z Piastem Błaszki, a w niedzielę trzydziestego pierwszego maja o godzinie jedenastej gościć będziemy silny zespół Polonii Piotrków.
Dziś w wydarzeniach to już wszystko. Już za chwilę zapraszam na relację ze Zgierskiej Nocy Muzeów, którą przygotowała Emila Okupska. Zachęcam także do oglądania naszych programów dostępnych na naszej stronie internetowej oraz w serwisie YouTube. Tymczasem dziękuję za uwagę i życzę przyjemnego wieczoru. Do zobaczenia!
Zachęcamy do skorzystania z majowej promocji na usługę internet. Teraz za podłączenie się do sieci Telewizji Centrum zapłacisz jedynie złotówkę i dwadzieścia trzy grosze. Bliższych informacji udzielają pracownicy Biura Obsługi Klienta przy ulicy Lechonia dwa i pod numerem telefonu czterdzieści dwa siedemset szesnaście szesnaście dziewięćdziesiąt. Podłącz się do sieci internetowej Telewizji Centrum już dziś. Promocja trwa do końca maja.
Maybe I'm naive, but
Może jestem naiwna,
I believe in fairy tales.
ale wierzę w bajki.
If you're feeling down and out, and your head is filled with doubt, chill out, stay cool, relax, let go.
Umieram. Cóż za piękny film. Lepszy niż w Nowym Jorku.
Niesamowity.
And float downstream,
Pierwszy dzień wiosny.
W porządku.
close your eyes and Wybacz. Dream, chill out, stay cool, relax, let go.
Przegrani dymają do domu piechotą.
Cały świat.
Please yourself and raise a smile. You gotta let go to go the extra mile. Chill out, stay cool, relax, let go. It doesn't matter if you ain't got dough.
Cześć.
Sit right back and let the good times flow. Chill out, stay cool, relax, let go.
Dino Dino Bambino.
Ton, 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 te, ta, te, lo, te, ta. To jest niebo w gębie!
So if you're feeling down and out, and your head is filled with doubt, chill out, stay cool, relax, let go. Chill out, stay cool, relax, let go.
Dawaj, Trevor.
Chill out, stay cool, relax, let go. Chill out, stay cool, relax, let go.
Because I believe in
Bo ja wierzę w miłość.
it's love that will make us put away our guns and our politics and our fears and our prejudices.
Miłość spowoduje, że odłożymy broń, politykę, obawy i uprzedzenia i z pomocą miłości wszystko naprawimy.
And it's love that will eventually make everything right.
Let go.